Z wielką radością chciałabym Wam dzisiaj przedstawić Piję Pierniczek, która się wprowadza do nowego domu przy ulicy Topolowej. To jest literatura estońska, bo nie wiem, czy kojarzycie wydawnictwo Widnokrąg. Oni słyną właśnie z wydawania książek naszych bliższych i dalszych sąsiadów, twórczość z innych krajów, a Piia Pierniczek, cudowna Piia Pierniczek, jest pod patronatem Aktywnego Czytania. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz Nie tylko dla mam. I Nie tylko dla mam jest też podcastem. Serdecznie Was tam zapraszam. A my już zaglądamy, co tam słychać u Pii Pierniczek. Pia jest kilkulatką, zobaczcie, ile tutaj jest rozdziałów. W ogóle genialna książka dla samodzielnych czytelników, bo zobaczcie, jakie te rozdziały są krótkie. Hop, tu koniec i już kolejny. To jest książka dla miłośników zerkania, co tam słychać u rówieśników, pokazywania takiej codzienności, ale z nutką radości, wesołości, takiego dziecięcego spojrzenia na świat. I jeszcze jest tutaj, ja bym powiedziała, taka skandynawska nutka. Wszystko toczy się w ciągu całego roku, a kończymy tutaj te ostatnie rozdziały, to już jest zima. Będzie o Mikołaju, będzie o wspólnym świętowaniu. Chcę Wam powiedzieć, że oprócz Pii w nowym domu są mama, tato, jej kot Gąbka. Skoro nowe miejsce, to i nowi ludzie. Tutaj na przykład jest Miriam ze swoim cudownym psem, czyli sąsiadka. Jest też, o, polityk. To jest tajemniczy sąsiad z parteru. Dosyć taka szemrana postać. W ogóle on się nazywa Sim Szpenio. I z tym szpeniem tutaj też będą różne rzeczy. W kolejnych rozdziałach poznamy też na przykład wujka Pii. Pokazuję Wam tak przekrojowo, żeby było wiadomo, ile jest ilustracji, no bo też nie na każdej stronie te ilustracje są. O, to jest na przykład ten wujaszek. I teraz, co tutaj znajdziemy, jeśli chodzi o codzienność? No najróżniejsze rzeczy. Pia jest jedynaczką i jednocześnie jest takim dzieckiem, które ma poczucie humoru, które jest bardzo, bardzo ciekawskie, potrafi sobie wyobrazić na przykład zwierzątka z piany przy kąpieli, że sobie z nimi rozmawia. Jak wujek z nią zostaje, to Pia jest przekonana, że to ona się nim świetnie opiekuje, a nie dorosły nią. Pia w ogóle ma też takiego tatę, który ma taką duszę artysty i który jest takim, ja bym powiedziała, trochę dużym dzieckiem. Zwłaszcza w tym rozdziale już prawie pod koniec książki Tata oszukuje, gdzie oni tam grają w taką grę świąteczną. No i tutaj tato trochę nie potrafi zagrać fair. No ale oczywiście zostaje mu to wybaczone. A propos ciekawości Pii, jest też bardzo fajny rozdział o świętym Mikołaju. Rozdział nosi tytuł Zniknięcie Mikołaja i to takie jest, że u Pii w szkole zostały zorganizowane Mikołajki. Myślę, że tak jest w wielu placówkach, no i w Estonii uczniowie też taką sytuację mają.
I no ten Mikołaj rozdał wszystkim prezenty, dzieci dostały książki, co jest bardzo, bardzo wzruszające. Piia, w ogóle cała klasa dostała książkę o owadach i wszystko git, ale Piia przypadkiem zobaczyła, że Mikołaj wchodzi do gabinetu dyrektora i tak się zaciekawiła. Ale też tak sobie pomyślała, no dobra, no wszedł do dyrektora, dyrektor ważna osoba, pewnie też był grzeczny, pewnie też dostanie książkę o owadach. Ale potem jest taka sytuacja, że dyrektor wychodzi z tego gabinetu, zamyka drzwi na klucz. A gdzie jest Mikołaj? Dlaczego uwięziłeś Mikołaja? Dobrze widziałam, że tu wchodził. Jak można być tak chciwym i trzymać go tylko dla siebie? Wypuść go zaraz, musi przecież pójść też do innych dzieci. Nie spuszczała wzroku z dyrektora i szarpała za klamkę. Dyrektor zbladł, przełknął ślinę. Mikołaja tu już nie ma, poszedł sobie. Jak to poszedł? Zapytała cierpko Piia. Przecież stąd nie wychodził. Poszedł, wyszeptał dyrektor. Po rurach. Mikołaj wyszedł po rurach z mojego gabinetu do Laponii. Po rurach? Czemu od razu nie powiedziałaś? Poklepała po plecach dyrektora, który nadal był blady jak ściana, i pocieszyła go. Nie przejmuj się tym tak bardzo. Przecież za rok znowu przyjdzie, jeśli będziesz grzecznym dyrektorem. Chodź, napijemy się wody z cukrem. Babcia zawsze mi ją robi, gdy jestem smutna. Wzięła dyrektora delikatnie za rękę i zaprowadziła do stołówki. Książkę z owadami obejrzymy innym razem. To jest właśnie taka Piia. Bardzo podoba mi się też przekład Marty Perlikiewicz. Jest tu wesoło, a też nie powiedziałam Wam, że będzie dużo, dużo, dużo się działo w sprawie dziadków Pii, więc to jest też taka książka bardzo rodzinna, a jednocześnie Piia ma tak dużą wyobraźnię, że no można powiedzieć, że znajdziemy tutaj bardzo wiele. Myślę, że nie jednym Was zaskoczy, więc tym bardziej liczę na to, że Piia Pierniczek zadomowi się w dziecięcych biblioteczkach.